W dzisiejszym odcinku zagram pierwszy raz agentem Sową w Valorancie i oto co się wydarzyło.
Stary, ty masz cheaty. Jak chuj masz cheaty.
Nie no, tak naprawdę wszyscy wiemy, że takiej sytuacji nigdy nie było.
A ja bym najbardziej chciał Irona, nie? Ale to się nie da.
Bridge, zaśpiewaj nam coś na dobrą rozgrzewkę.
Czekajcie, tylko muszę pomyśleć, co ja tam mogę zaśpiewać. Czemu ty się leczysz?
No.
Jadą, jadą świry, jadą.
Ej stary, jesteś tak odklejony, nie? Mama mu pozwoliła po dwudziestej drugiej grać.
Meduza, faraon. Kongo to my na mieście dym. U, u. Same dają mi woni popsy. U, u. Twój stary to czarny
Wow, ej! Ej, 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 ej! Ej, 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 ej!
chuj mu w dupę, żeby stara mu zdechła na raka.
Masz dwanaście lat, jesteś rudy, więc uspokój się.
Patrz, popatrz się na mnie sowa, wyglądam jak Bridgestone Wardęga.
Wataha nie gryzie, wataha połyka.
Nie.
Nie. Tak. Aha.
Nie?
Aha, <laughs> okej.
Ale przegryw.
Weź ty gościu się ogarnij.
Co byś mu powiedział?
Mama opierdala gałę za michę ryżu. I pracuje jej zawód.
Stary, to jest coś niesamowitego, kurwa. Niesamowite jest to, co się dzieje z dziećmi.
P S P.
No więcej was... Ej, sześćdziesiąt w głowę dostała. Ej, Bridge, a jakbyś miał o mnie coś powiedzieć?
Taki.
Coś miłego?
Nie, ty jesteś gigaczadem. S K S K gigachad. Jesteś tak zwanym Sigmą. Gdzie tyle?
Stary, jesteś tak zwanym Sigmą.
Do niego.
A!
B idą znowu.
B? Jesteś B? Ja mogę wyłączyć.
<laughs>
I am the hunter!
Ale gówno ten sowa.
I am the hunter! Oj.
No co za... Nie. Dzięki, dzięki.
Ej, Sage, pokaż knagę.
Ale jesteś nieletni, nie mów tak. Tylko defuj. Widzowie, przerwę wam na chwilę oglądanie, ponieważ mam dla was szybki info. Mianowicie założyłem ostatnio nowego Discorda, na którym możecie sobie ze mną porozmawiać lub popisać oraz macie tam fajne kanały, które mogą wam fajnie czas umilić. Więc wbijajcie na Discorda, bardzo was proszę, a no i też może dać lajka. Oprócz tego jeszcze możecie wbić na Twitcha, bo jak będzie pięćset followów, to zaczynam streamować. No biegniemy, biegniemy, to jest Stinger, biegamy, strzelamy. Po prostu biegnij. Jeden został.
Jego tata jest czarny. Czemu ty sowa latasz?
Stary, on dostał raz.
Sowa, czemu ty latasz na tym meczu? Masz jakieś fly. Masz wykupione jakiś battle, battle fly.
I ona nas zatrzymuje? Aha.
zero godzin dwadzieścia dwie minuty.
Stary.
Było dobrze, nie przejmuj się.
Mega było. Jakbym go trafił, byłoby jeszcze lepiej.
Ej, no nie wiem.
Ej, poddajmy to, bo ja to muszę kończyć. Ej, poddajmy to, bo ja muszę tak i tak kończyć.
Dostaniesz reporta i do widzenia.
No to zostanę bana.
O, życie.
Yo. Jak ty plecy wydostałeś?
To po co kolego odpalałeś?
Tak widzę.
No ale ja nie wiedziałem, że muszę się iść kąpać już i spać.
<laughs> Yeah.
No ja też nie.
A dostał z lotki idealnie.
Pa, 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 no, no i a.
Dostał idealnie z lotki.
Ała. O, jo, jo.
Pawlok, wiesz, że ty też się nie zalujesz na konto za groźby karalne? Bo policja do ciebie do domu wejdzie?
Leci cię, kurwa.
No i zajebi.
Kurwa, komary mnie gryzą. Do lewej jest. No i z plecy.
O kur...
To jest moja klawiatura.
No, najlepsze jest to, że jak to byłby ranked na wejdzie, nie? To wtedy się otwiera.
Znaczy klawiatura.
<laughs> O Jezu, myko. Ja czy ja? Bo ja go zmutowałem.
Dobra, kurwa, jak jestem zjebany. Mi nic nie siada wcale nie jest.
O kurwa.
No jest. No ty, ej, ty, ej, ty chyba chcesz, żebym miał najwięcej deadów w całej grze, nie?
<laughs> Wygrywamy to?
Zobacz, czemu ty mnie bijesz?
Masz małego. Dobra, nara chłopaki.
Dla nich gold to jest ranga better.
No kurde, no to jest mega smutne, że... To jest tak smutne, że gościu myśli, że gold to dobra ranga.
Rudy pedał.
Stary... A ja... Mm. Pierwszy raz gram tym czymś.
Ej, chłopaki, trzy zero! Gramy next, to jak?
Nie, nie, idziemy kierować nowych bobików.
Jest gierka o rank upa, rozumiesz?
Stary, golda masz.
Jakiego golda? Silvera jeden.
Ma Silvera jeden.
zero, nie?
Patrzcie, leci dron, leci dron. Kurde, on ma mało paliwa. Mało paliwa, czuję się skamowany.
Pomocy, pomocy, pomocy!
Ale carry, nie?
A że pierwsza gierka Sky cztery jeden.
Dobra.
Stary, to były twoje ostatnie kile, to były twoje ostatnie kile, które widziałeś. No właśnie.
Idę.
O, dobra lotka, patrzcie do... Pyk! No i skan. I ja jestem najlepszy sova w Europie.
<laughs>
Ale dobry jesteś, nie? Nice.
Stary, stary, cicho siedź.
Kurwa. No tu, tu, cicho, cicho.
To tam laga miałeś chyba.
Wow, bracie! Znasz ten drip, drip, brat?
A ej, no przesuń dupę.
O kurwa, się dostałem.
No stary, a strollowałeś.
Trochę to.
Jo. Stary, cztery trzy na sovie, to jest
Ja tu sobie sfleszowałem, a
A nie.
git. Operator. Operator, wiesz co to jest operator?
Ej.
Spike podłożony. Został jeden wróg.
I do spawna.
O.
No stary, pierwszego killa chciałem na tym czymś zrobić. Oła, no ale...
Ale ci wbiegli pod celownik.
Chłopak blacharo? To tak.
No, blacharz jesteś.
Blacharz? Patera.
Wow.
O kur...
No stary, skurczem.
W sensie są. Ej, no czemu mi nikt nie obserwuje mojego noża? Zobaczcie, jaki mam nóż. Dobre.
Jak ci się podoba sova wyglądu?
Ale...
Słuchaj, z wyglądu mega męski zrobiłby mu...
Ale, ale ten...
W sajdzie.
Słuchajcie.
Killjoyka.
O cholera, czy to Freddy Fazbear? O, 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 o.
Wiedziałem, że tu będzie, ale wiedziałem, ale myślałem, że shortim.
No, hita było, nie?
I tak.
Weź mnie chroń.
Zmutował i...
No.
Myślałem.
Nice! Ale nie wygrałem coś porobić.
No ale...
M V P mi zabrali.
Widzowie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu, na jakim agencie wy macie najmniej godzin w Valorancie, to będę wiedzieć, jaka jest najmniej grana postać w tej grze, bo jest to dosyć ciekawe. A odcinek to była inspiracja aminonpc i zostawiam wam link do niego w komentarzu oraz w opisie. I nie zapomnijcie wbić na Discorda i to byłby na tyle w tym odcinku. Zostawcie suba, łapkę w górę oraz followa na Twitchu. Elo.